Czym jest dom? Kim jest dom? Kto jest kim w domu? Wystawa Auć, Auć to kontynuacja współpracy pomiędzy Karoliną Balcer i Michaliną Kacperak, artystkami, które sięgają do osobistych doświadczeń życia w rodzinie dotkniętej traumą uzależnienia, kryzysem bezdomności i chorób psychicznych.
Jest to druga odsłona naszej współpracy. Każda z nas pracuje nad tematami ciężkimi. W moim przypadku jest to zdrowie psychiczne. I takim impulsem do tego, żeby powstawały te prace, były kryzysy, które występowały w naszej rodzinie. W moim przypadku to był mój brat, który znalazł się w kryzysie bezdomności. W mojej rodzinie występują choroby psychiczne. Więc to był dla mnie taki impuls, żeby dowiedzieć się, skąd to się wszystko bierze, skąd się biorą te emocje, ponazywać je jakoś. I różne mechanizmy, które zachodziły w naszej rodzinie, między innymi współuzależnienie. Są to prace moje, to są prace tekstylne. Wcześniej w ogóle nie zajmowałam się takim medium, właściwie zajmowałam się wszystkim innym, ale tekstyliów się jeszcze nie dotykałam, jestem po malarstwie. I pomyślałam sobie, że to będzie dobry materiał, żeby rozmawiać o trudnych tematach, w myśl takiego powiedzenia zamiatanie problemów pod dywan. Będzie może ciekawie się opowiadało właśnie o tych naszych problemach i kryzysach.
Ja się wywodzę z fotografii, więc to jest to podstawowe medium, którym się posługuję i w ramach projektu fotograficznego wieloletniego rozpoczęłam właściwie autoterapeutyczny proces fotograficzny i w ramach tego projektu, który nosi tytuł Soft Spot, przez kilka lat jeździłam do domu rodzinnego i fotografowałam moją rodzinę, przede wszystkim moją najmłodszą siostrę. Moje fotografie dotyczą choroby alkoholowej w rodzinie, współuzależnienia, ale też dzieciństwa w domu, z którego nie można uciec, a nieraz różne sytuacje sprawiają, że miałoby się ochotę. Auć kojarzy nam się z bólem, z wyrażeniem bólu, a jednocześnie jest to takie słowo, wydawałoby się infantylne i właśnie kojarzące się z dzieciństwem, a tutaj też do tych problemów, które mają swoje korzenie najczęściej w dzieciństwie, się odnosimy.
Jednocześnie wykorzystując poczucie humoru i odwracając trochę skojarzenia związane z cierpieniem, byciem w kryzysie i tak dalej, bo używamy wielu kolorów. Dlatego to auć wydawało nam się takim słowem lekkim, a jednocześnie sygnalizującym, że w tej zabawie i w czymś pozornie błahym może być też dużo bólu.
Ten projekt wspólny Karoliny Balcer i Michaliny Kacperak ma już drugą odsłonę. Pierwszy raz pokazywaliśmy pracę artystek w Warszawie w Galerii Jednostka. I to, co jest wyjątkowe w tej wystawie, to moim zdaniem przede wszystkim odwaga i czułość. Odwaga artystek do mówienia o bardzo trudnych sprawach, które są związane z ich rodzinami, z ich prywatną historią i to, jak one się potrafią tym dzielić właśnie w taki sposób pozornie wesoły, kolorowy, lekki, a jednocześnie wciągający.
To, co mi się wydaje istotne w tej wystawie, to to, że dziewczyny mimo bardzo intymnych tematów, trudnych doświadczeń, mówią o tym otwarcie i też sztuka w tym wypadku staje się narzędziem, które ma wyjątkową moc sprawczą. Mam ogromne poczucie, że ta wystawa, jej forma i temat, który podejmują dziewczyny przede wszystkim, sprawi, że ten inny poczuje się tutaj ważny i zauważony.
Bardzo serdecznie zapraszam na wystawę do sali kameralnej. Wystawa Auć, Auć Michaliny Kacperak, Karoliny Balcer. W duecie kuratorskim Monika Sadowska, Katarzyna Sagatowska. Druga odsłona tej wystawy, bo pierwsza była prezentowana podczas Warsaw Gallery Weekend w Warszawie, w Galerii Jednostka, z którą właśnie w tej chwili współpracujemy. Wystawa będzie u nas do 29 czerwca, także będzie się wokół niej dużo działo, również wydarzeń edukacyjnych. Serdecznie zapraszam.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.